To mogło skończyć się tragedią. W sobotę na jednym ze śmietników w Radomiu porzucono niemowlę.
Naraz przy bramie pojawiła się kobieta, mówiąc, że znalazła na śmietniku taką torbę, w której znalazła też i dziecko. Prawdopodobnie ona znajdowała się, ta torba z tym dzieckiem, gdzieś na śmietniku przy leśniczówce. Pani twierdzi, że dziecko kwiliło, więc wzięła tą torbę z dzieckiem i tak pomyślała, albo do nas, albo do domu dziecka na Kolberga. Jednak zdecydowała, że do nas przyniesie to dzieciątko. Zaraz otworzyłyśmy furtkę, prawda, poprosiłyśmy ją tutaj do środka. Nie musiałyśmy podejmować tutaj żadnych zabiegów pielęgnacyjnych, ponieważ dziewczynka była zadbana. Okazało się, że jest to dziewczynka. No i ponieważ było to w sobotę, tak zdecydowałyśmy same tutaj o tym imieniu i dałyśmy jej na imię Marysia. Ja bardzo przeżyłam ten moment, kiedy sobie uświadomiłam, co by się stało z tym dzieckiem, kiedy ono by tam pozostało. Gdyby nikt tego dziecka nie zauważył przy śmietniku, prawda? No różne scenariusze można już było tam snuć, ale myślę, że takie dzieci długo żyją z tym piętnem porzucenia.
Siostry były zachwycone małą Marysią.
Jak siostra na przykład podniosła ją tak do policzka, tą dziewczynkę, a ta jak gdyby w takim geście odwdzięczenia się, prawda, otworzyła oczy i tak szeroko na siostrę spojrzała. To takie było bardzo wymowne dla nas też.
Rozumiem. Jest.
Waga dwa osiemset pięćdziesiąt i pięćdziesiąt jeden centymetrów wzrostu. <laughs> Wszystko wiemy, bo byłyśmy przy mierzeniu, przy...
Będą siostry odwiedzały malutka?
O tak, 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 tak.
Tak na pewno.
Myślę, że dopóki nie odjedzie stąd, nie znajdzie tej rodziny, to będziemy chciały tam być i takim ciepłem naszym też ją ogarnąć.
Matki Marysi nie wolno potępiać, zaapelowały siostry zakonne.
Ja myślę, że ocenę zostawmy Panu Bogu. Nigdy nie wiemy, co, czym się kierowała, jakie decyzje były. Nie możemy sądzić drugiego człowieka. Dziękujmy za dar życia Marysi. Prośmy dla niej o Boże błogosławieństwo w dalszym życiu i o miłosierdzie Boże dla jej mamy. Pod Twoją obronę uciekamy się, Święta Boża Rodzicielko, naszymi prośbami.